Witam Was na kanale GaMe_MaStEr. Ja jestem mister Siara, a to jest kolejny odcinek z gry Supermarket Simulator. A więc bez dłuższego przeciągania zapraszam Was do oglądania.
I just wanna see the light.
W poprzednim odcinku... Co my żeśmy robili w poprzednim odcinku? Czy my kupowaliśmy regały? Tak, kupiliśmy regały i zatrudniliśmy pracownika. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie nadal powiększać nasz magazyn. Mamy tu jeszcze jeden regał wolny i zacznijmy sobie może od otwarcia sklepu. Półki wszystkie były uzupełnione poza odcinkiem, żeby po prostu was tym nie zanudzać. Także produkty się znajdują. Wszystkie, gdzie powinny się znajdować. Magazyn mamy mały. Trochę tam zacząłem układać poza odcinkiem jeszcze, ale to, to nie jest w ogóle logistyczne rozłożenie tego, bo co wam mam, po, wam mam powiedzieć? No nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, ale zacznijmy może sobie, no powiększmy sobie, osiemset dolarów kosztuje powiększenie. No i ja bym to zrobił teraz. Okej. No to mamy powiększone. O, jest dobrze teraz. I o to chodziło. Okej. I teraz jak towary będą po prostu kupowane, to yy, wszystko będzie znajdować się w magazynie i tyle. Jeszcze to trzeba jakoś fajnie rozłożyć. Tak jak na sklepie, żebyśmy się nie pogubili z czasem. Także powiększenie jest i w następnym odcinku będziemy dokupować jeszcze regały z powrotem. Trzeba przyspieszyć rozwój tego sklepu, bo żeby nie stać w miejscu za długo.
Tak z ciekawości jeszcze sobie zobaczę, żeby mieć na przykład drugiego magazyniera, to jakie muszą być warunki spełnione. Aha, sześć regałów potrzebujemy i level dwudziesty drugi. Mamy dwudziesty pierwszy, ale możemy sobie kasjera drugiego zatrudnić. Mhm, czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt. Kasjera na razie może nie będziemy zatrudniać, bo my tu jesteśmy w stanie szybciej obsłużyć klientów jak, jak ci kasjerzy. Jak my tam z towarem wyglądamy? Ja może w międzyczasie bym jeszcze sobie zamawiał towarów i wszystko tam na magazyn wynosił, żeby nasz magazynier miał sobie co robić. dwadzieścia dwa i dziesięć centów dla pani, proszę bardzo. I zrobilibyśmy tak, że na razie zamówilibyśmy sobie może po jednym z każdego rodzaju i poukładali tam na półki. Pytanie, czy to nam wszystko wejdzie, bo raczej nie, nie sądzę. sześćdziesiąt siedem czterdzieści.
Jak my w ogóle z towarem wyglądamy? Można by tu było zacząć zamawiać. Zamówmy może najpierw to, co jest najbardziej potrzebne. Masło orzechowe, ryż i tak dalej. Tu jeszcze. To to na pewno będzie. Gdzie jest masło orzechowe? O. Yy, potrzebowaliśmy jeszcze ryż. Co tam jeszcze jest potrzebne? Bo za chwilę nie będziemy mogli zamawiać oliwa z oliwek. Yy. Oliwa z oliwek, yy, zwykła oliwa. No dobra, domówmy to, aby... Okej. By się światło przydało w ogóle. Zróbmy może taką samą chemię na razie. Regał z chemią będzie osobno i tak dalej.
Okej. Zakończmy sobie dzień. A on tu jeszcze roznosi, nie wiem czy jak to by, by wyglądało tu. No nie no, ale dzień sobie zakończmy. Okej, ten dzień kończymy z mm, saldem tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa czterdzieści. Tyle udało się zarobić po odciągnięciu wszystkiego, co jest możliwe. Jesteśmy na minusie minus szesnaście, minus sześćset piętnaście dolarów czterdzieści dziewięć centów, ale łączny bilans naszego konta wynosi, yy, sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów pięćdziesiąt sześć centów. Okej. Tu olej poszedł pięć, zróbmy dziewięćdziesiąt. Nie no, może nawet sześćdziesiąt zróbmy przez... O, okej. Ale coś poszło jeszcze tam na dół. Co to było? No co to poszło na dół?
Aha, tabletki. Jaka to jest cena? A, niech zostanie. Roznieśmy to, co jest potrzebne. Okej, dzień możemy zacząć. Co tu jeszcze brakuje? Nie, no to powin-, powinno nam to na ten dzień wystarczyć to wszystko. Tam by się w ogóle światło przydało w tym, w tym magazynie.
Jak kolejka zrobiła. Dziękuję, zapraszam ponownie. Tu jest równiutko, dziękuję. Ten tu papieru toaletowego nakupił. Dolar dla pani. czterdzieści dwa pięćdziesiąt. Okej. No jakoś to idzie. Nie no, tu wystarczy nam na dzisiaj. Tu też powinno nam wystarczyć. W lodówkach, a tutaj tego nie ma. Nie no, musimy tam zacząć tam modernizować to wszystko tu. Ten cały magazyn i jeszcze tutaj dokupić tych regałów i żeby im zatrudnić kolejnego magazyniera, żeby to wszystko sprawnie szło. No i logistycznie tam później musimy poukładać. Bo na razie to jest taki tutaj chaos bardziej. Jeden regał to napoje i w ogóle, drugi jakaś tam, nie wiem, spożywka, mleko, produkty sypkie na osobne i...
Poziom mamy osiągnięty dwudziesty drugi. To można będzie y, tego magazyniera zatrudnić. Stówka i dziesięć centów. Dziękuję. To światło tam mieliśmy zamontować, a choinka. A jeszcze chyba kupię te lampy tam. No na szybko tam te lampy jeszcze i... No jest dobrze. Jest w linii prostej, to najważniejsze. Dobra, i ma tam światło. Może sobie tam ten towar na spokojnie wyciągać. trzy dziewięćdziesiąt dla pani, dziękuję. Co tam ci się znowu nie podoba? Kończy, kończy się towar. Niedobrze. Dolar pięćdziesiąt, dziękuję.
No pieniędzy mamy, no z takim zapleczem finansowym tu nie jedno moglibyśmy zrobić. No pokończyło tu się wszystko, pokończyło się. Ja no, musimy mieć ten magazyn większy, no i, i drugiego człowieka, co to ogarnie, bo no na taką ilość to on tu sam to tu się zajedzie. Dobra, zakończmy ten dzień. Ym, łączny przychód, jaki wy-, dziś wy-, wygenerowaliśmy, to jest tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć dolarów siedemdziesiąt centów. Odciągnięcie kosztów upgrade'u, czyli tych lamp, no i kosztów tutaj poniesionych, jeżeli chodzi o produkty, no to po odciągnięciu tego mamy tysiąc sto siedemdziesiąt jeden dolarów dziewięćdziesiąt pięć centów. Łączny bilans naszego konta to jest na dzień dzisiejszy osiem tysięcy czterdzieści siedem dolarów pięćdziesiąt jeden centów i z takim bilansem zakończymy sobie ten odcinek. A więc jeżeli odcinek Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz komentarz w sekcji komentarzy. I nie pozostało Wam nic innego jak czekać na kolejne moje produkcje, a więc trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.